Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym otwieramy skrzyneczkę dziesięć procent na kosę. A właściwie dwadzieścia takich skrzynek, w których znajduje się między innymi Bayonet Fade, więc totalny kozak. Karambit, Brightwater, tutaj mamy Damascus Steel Karambita, no tutaj też jest słabszy Karambit, Butterfly fajny, więc jest sporo fajnych skinów, ale też jest sporo niestety tych słabszych kosek, które jak już wypadnie te dziesięć procent, może się na przykład pojawić taka koska. No ale koska to koska, więc zobaczmy, co dzisiaj będzie w moich rękach. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej takich kosek się pojawi, typu Bayonet Fade, który naprawdę bardzo blisko się tutaj e, objawiał, że tak powiem, no ale niestety nie wypadł. No tutaj wiadomo też, że to przeleci, to by było zbyt piękne, żeby było prawdziwe, żeby tak szybko, tak mocny skin nam się pojawił, no ale mamy koskę, jedną ze słabszych, co prawda, ale jest koska, więc koska numer jeden już jest z nami. Czekamy na kolejne, ej, dwie pod rząd, nie wiem jaki to musi być fart, no są dwie pod rząd, nie najlepsze, nie najlepsze, nie ma co się oszukiwać, że to nie są jakieś najlepsze kostki, ale łącznie są warte już osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych, więc jest naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. Mam nadzieję tylko, że to nie są ostatnie kosy, że jednak więcej się ich pojawi w przypadku właśnie tej skrzyneczki. Naprawdę bardzo mocno to liczę, że jeśli się nie pojawią takie, wiecie, najmocniejsze kostki, jakie tutaj występują, to jeszcze ze dwie, żeby trafić takie mm, słabsze, może nie najsłabsze, no ale żeby po prostu coś jeszcze innego trafić niż sama M P dziewięć, która właśnie nam wypadła. Tutaj niestety ponownie M P dziewięć, no ale my tutaj ciągle czekamy, ciągle czekamy na jakiegoś mega, mega, to mega mocnego skina, który zmieniłby losy naszego dzisiejszego odcinka na odcinek totalnie pozytywno-kozacki. <laughs> Nie wiem, czy taka, na, no tak ma, no taki niech będzie, no nie? Niech tak będzie. Yy, sprzedajemy, mamy siedemset dziesięć złotych, czyli to oznacza tylko jedno, to oznacza tylko jedno, połowa skrzyneczek jest już za nami. No i widzieliśmy już dwie koski. Troszeczkę to niepokoi, bo mamy niby dwieście procent szans na koskę, a my już zdobyliśmy dwie kosy, więc tutaj rachunek prawdopodobieństwa nie jest po naszej stronie, ale to nic. Ale to nic, ja i tak mam nadzieję, że jeszcze po prostu coś się tutaj pojawi i że ta koska faktycznie mi wypadnie jeszcze. Nie, mimo wszystko jest jeszcze sporo skrzynek, mm, które dzisiaj otworzymy. <laughs> Nie wiem, czy nie otwierać po kilka, wiecie? Nie wiem, czy nie otwierać po kilka, bo trochę wolno to idzie i te M P dziewięć mnie denerwują już powoli, że wypadają.
Mm, Okej, otwieramy dwie, otwieramy trzy naraz. Trzy naraz będzie kosa, czy nie? Jest, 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 jest Huntsman Crimson Web, warty osiemset sześćdziesiąt siedem złotych. Nie jest to, to ponownie jakieś najlepsze, ale już jest fajna, ale już jest fajna. Więc łącznie te kosy byłyby warte, moi drodzy, tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Oznacza to jedno, już jest dobrze. Już jest, o nie, testowe otwarcie, oby koski nie było, oby nie, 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 nie karambit, nie karambit. Kurczę, przez przypadek, to był misklik, totalny misklik. Dobrze, że nie wypadł tu żaden karambit lub coś podobnego. No więc teraz lecimy już z otwarciem prawdziwym. Jest jeszcze Good Knife, więc łącznie zdobywamy cztery koski. Jest to koska podobna do poprzedniej, siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych i ostatnia. Ostatnia skrzynia, ile tych kosek będzie łącznie? Aktualnie mamy cztery. Aktualnie mamy cztery z dzisiejszej naszej metody dwuprocentowej i nie pojawi się już żadna koska więcej, więc mamy łącznie zdobyte cztery koski. Jest to naprawdę mega, ale to mega wynik. E, Wszystkie koski są łącznie warte, moi drodzy, dwa tysiące pięćset dziewiętnaście złotych, więc tyle są warte te koski, ale
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
my z jedną z nich sprzedamy sobie i powalczymy o kolejne. Nie wiem, czy sprzedać tą najtańszą, czy jednak tą e, troszeczkę droższą od niej. Hmm, chyba nastawiam się na to troszeczkę droższą. Czekajcie, łącznie zobaczmy, ile będą warte te trzy. Jasne, że tak, dobra. Nawet możemy jeszcze lepszą sprzedać i tak odcinek je będzie udany, więc e, na przykład zróbmy w ten sposób, że sprzedamy sobie tego Tiger Tootha i jest nadal super. Dobra, e, czyli leci na sprzedaż. Dobra, coś skopiowałem. E, leci. Okej, sprzedaj. I okej, i mamy siedemset osiemdziesiąt trzy złote, żeby zdobyć kolejną kostkę w dzisiejszym odcinku. Raczej zrobimy to jakoś metodą bitewną, z jakąś fajną skrzyneczką. Albo pójdziemy w tylko jedną stratę, albo czekajcie, jakie są aktualnie najpopularniejsze skrzyneczki na stronie. Jest Mergani. Jest Mergani, skrzyneczka droga. Nawet bardzo droga, no ale szanse są na totalnie kozackie skiny. I ja spróbuję. Spróbuję. Jedną kliknę. Jedną kliknę, zobaczę, co zdobędę. I chyba nic dobrego. Czy jest to ukryte? Nie, myślę, no kurczę, miałem taką nadzieję, że będzie to, wiecie, ukryty jakiś mega mocny skin, czyli taki sliperek, tak jak mówicie na samochody, sliperki, że wiecie, że ma dużo mocy na przykład, a nie wygląda w ogóle. To są też takie skiny, które nie wyglądają, są niebieskie, a jednak wartość swoją mają. Mm. A W P Masterek, fajna bitewka by z tego była, mm, ze skrzyneczek olinowych. Z tylko jednej straty można traitora sobie otwierać. Otwórzmy sobie trzy traitorki. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie z tymi traitorami. Na pewno już są pozytywne skiny, bo ten kałaszek jako... Uuu, hu, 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 hu.
Naprawdę fajnie, naprawdę fajnie Traitor się pokazał. Zobaczymy, jak to dalej będzie się prezentować. No i mamy M cztery i dwa kałaszki. No tu już troszeczkę gorzej, tu już troszeczkę gorzej, ale nadal nie jest jakoś mega źle. Dlatego ponownie otwieramy Traitory, żeby zobaczyć, co wypadnie. No i ponownie mamy dwa dobre skiny, które są super, które są super. Zobaczcie, idzie nieźle, idzie naprawdę nieźle, dlatego Traitora będziemy się trzymać, dopóki nie wypadną trzy kałaszki. Wypadły trzy kałaszki, z Traitorem się pożegnamy. Tego A W P Mastera byśmy poszli sobie zrobić. Czekajcie, A W P, A W P Master to są dosyć tanie skrzyneczki. Byśmy otworzyli takich osiem na cztery osoby. Wiecie, nie jest to jakaś duża część aktualnego naszego budżetu, a można trafić naprawdę mocne A W P-ki. Tą skrzyneczkę miała, ta skrzynka miała swój dedykowany odcinek, w którym naprawdę fajnie się pokazała, więc mam nadzieję, że i dzisiaj też wyjdzie to po prostu nieźle. Znaczy nieźle, fajnie, dobrze, żeby po prostu to poszło. Nieźle to wiecie, to tak średnio w sumie jest nieźle, że poszła dobrze, że poszła dobrze lub bardzo dobrze. Więc tak, aktualnie same famasy, więc najgorsze skiny dostępne właśnie w tej skrzyneczce. Jak widzimy już A W P-kę, to znaczy, że jest dobrze. Jak widzimy A W P-kę, to znaczy, że jest dobrze. Mm, jeszcze pięć skrzyneczek. Na razie żadnej A W P, no jest pierwsza A W P, niestety u przeciwnika warta sto pięćdziesiąt trzy złote, więc to już jest dobrze, to już jest naprawdę mega dobrze. Ja na razie żadnej A W P, reszta przeciwników tak samo, więc ciągle czekamy, a skrzyneczka tutaj włączy tryb rzucania A W P-ek. Nie ma ponownie, więc dwie ostatnie skrzynie, moi drodzy, żeby... No i dobra, gościu porobił totalnie, jeszcze bumkę trafia, więc kurde ciężko będzie, naprawdę ciężko będzie, żeby tutaj coś zrobić. No na te bumki, no nic, nikt praktycznie nic nie potrafił, jedynie bot Arnold zarzucił sobie dwiema wupkami. Tak to wyglądało. Skinek gwarantowany już dostępny w moim ekwipunku. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jeśli klikniecie doładuj, no to możecie sobie użyć kodu WOWKT, jak ktoś tam będzie chciał sobie wpłacać, no to kod WOWKT niech sobie użyje. To będzie miał pięć procent więcej przy doładowaniu skrzyneczkę Milspec na start. Wpłacać można i grać od osiemnastego roku życia, a my lecimy sobie dalej. Nie wiem, czy nie pójść właśnie ze skrzyneczkami niewiadomymi, tak bym je nazwał. Skrzynie, które czasami zaskakują pozytywnie, czasami negatywnie. Pięć takich skrzyneczek na rozgrzeweczkę. Zobaczymy, jak dzisiaj się prezentują. Czy raczej... Oj, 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 jedna dobra naklejka, czy jest wystarczająca? Prawie, prawie. Więc dajemy jeszcze jedną szansę. Dajemy kolejną szansę i, i, i jest jedna dobra. Tak jest, znowu ponownie jedna dobra. No i tu już jest gorzej, tu już jest niestety gorzej. Ostatni raz, dobra, ostatni raz, do trzech razy sztuka. Jeśli skrzyneczka dzisiaj nie działa, to po prostu ją zostawiamy. Będą, myślałem, że dwie, no ale jest jedna dobra naklejka i zostawiamy. Zostawiamy.
Dzisiaj nie jest dzień tej skrzynki po prostu. Może coś eventowego byśmy trącili. Fale na Kingdom, czy albo Dragon Wracz. Skrzynie eventowe ostatnio dosyć mocno pomijaliśmy i może to był błąd. Może to był błąd, bo jednak są tutaj fajne koski, fajne rękawice i fajne skiny. Więc kliknijmy sobie, zobaczmy. Hellfire! Czekajcie, skrzyneczka warta, znaczy skrzyneczka za sto dwadzieścia złotych, skin warty sto dziewięćdziesiąt osiem, więc jest dobrze, jak najbardziej. Zobaczymy, jak będzie przy kolejnym otwarciu. Ta M cztery już nie jest jakaś super, ale w dobrym stanie i tak dalej, no coś tam może podziałać. No właśnie, dobry stan i wyszło nawet spoko. Mm, to jest czarny laminat. Właśnie ten skin niech was nie zwiedzie, bo on troszeczkę warty jednak będzie. Ej, fajnie, to jest, do, pamiętajcie, że dodatkowo przy otwarciach tych skrzyneczek dostajemy również klejnoty, więc nawet jeśli skin jest warty te sto dwadzieścia, to i tak klejnociki nam powpadały. Oczywiście klejnocików sobie skorzystamy. Mamy Digielka Print Streama, nie wiadomo w jakim stanie aktualnie. Field Tested, sto sześćdziesiąt jeden złotych warty. Kurczę, może by tego Dragon Wracza wrzuciło się na bitwę. No, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Czekajcie. Czy skrzyneczki eventowe limitowane były? Dragon Wracze nie są dostępne, więc ja bym zrobił coś takiego, że albo w dzisiejszym odcinku wyjdzie jeszcze totalny kozak, albo kończymy odcinek i tak sukcesem. No nie, w dzisiejszym odcinku i tak mamy sukces, wszystko jest wyliczone, ale ja bym otworzył sobie skrzyneczkę z tylko jednej straty. O kurde, bo chciałem powiedzieć, że najlepsze. Troszeczkę mi się pomyliły wartości, ale Silky Silk jest aktualnie na topie, więc otworzymy sobie Silky Silka. Silky Silk. To jest sto dwadzieścia złotych. Zostaje nam jeszcze sześćdziesiąt, które pozwala nam otworzyć skrzyneczkę Melody. Czyli to będzie taka ostateczna bitwa skrzyneczek tylko jednej straty. Wrzucamy to na bitwę z czterema graczami. No i zobaczymy. Zaczynamy od Silky Silk, czyli mocniejszej skrzyni. Melody, można powiedzieć, że to dodatek, można też powiedzieć, że nie, no bo jeśli z Silky Silka poleci ten słabszy skin, no to jednak Melody odgrywa tutaj właśnie główną rolę, więc różnie może być, różnie może być. Ja sobie nacisnę guzik przywołania tych bocików, no i patrzymy, co tutaj się dzieje. Czy pojawią się jakieś mocne skiny? Miejmy nadzieję, że tak. I że nie będzie żadnych, totalnie żadnych tych skinów słabszych. To by była naprawdę fajna bitwa wtedy, więc Silky Silk, oby nie było słabego skina. I wypadał Fuel Injector, i Fuel Injector, kurczę. Mega, ale to mega mocno. Skin warty pięćset trzydzieści dwa złote. O, mamy M cztery, no nie, to jest za mało, to jest zdecydowanie za mało. Fuel Injector po prostu zrobił tą bitwę mu. No i niestety nie wygraliśmy. Ode mnie to jest tyle. Odcinek jak najbardziej udany. Mamy ciągle te trzy koski, które trafiliśmy. Czekajcie, odświeżę sobie stronę. Damy sobie. Mamy te trzy koski, łącznie warte tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jest jak najbardziej dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.